Dziś 22 grudnia, niedziela, jesteśmy dalej w Ewangelii Łukasza. Dokładnie ten sam temat, ten sam fragment, który usłyszeliśmy wczoraj, a więc Ewangelia z pierwszego rozdziału, z wiersze 39 do 45. Jesteśmy już w takim momencie bardzo blisko świąt Bożego Narodzenia. Zanim one się dokonają w naszym życiu, możemy już z doświadczenia zapytać, co z nich w naszym życiu zostanie, bo na pewno nie są to pierwsze nasze święta, zarówno Bożego Narodzenia, jak i te Wielkanocne, do których też to wydarzenie wcielenia nas będzie prowadziło. Co po takich świętach w nas zostaje? Popatrzcie, że ta dzisiejsza Ewangelia wyraźnie wskazuje na pewien bardzo ważny temat temat spotkania. Myślę, że ten czas, także i w jakimś wymiarze czas wolny od pracy, od takich zajęć codziennych, będzie sprzyjał temu, że Będziemy spotykać się, spotykać się z Bogiem na uroczystej liturgii, spotykać się z ludźmi, zarówno w tym wymiarze liturgicznym, jak i w wymiarze takim przy stole wigilijnym, czy też przy stole świątecznym. Ale co po tych wydarzeniach? Co zostaje? Popatrzcie, że to dzisiejsze doświadczenie Elżbiety, której Maryja przyniosła zbawiciela, Sprawia w niej, myślę, że nie tylko taką krótkotrwałą radość, ale przynosi jej długotrwałe przekonanie o bliskości Boga. Myślę sobie, że poprzez ludzi, poprzez wydarzenia właśnie świąteczne, Bóg chce nam pokazać, jak jest blisko nas i to nie tylko na chwilę. Nie tylko przez ten czas, gdy jesteśmy wolni od zobowiązań zawodowych, ale przede wszystkim Bóg nam chce powiedzieć, że ja jestem blisko Ciebie zawsze, stale. I niezależnie od tego, czy to czujesz, czy też tego nie czujesz, czy jest to bardziej w Tobie uświadomione, czy też nie, ja jestem Bogiem bliskim, ja jestem Bogiem, który wkracza. W Twoją rzeczywistość, i co więcej, to nie Ty mnie szukasz, to ja poprzez właśnie dobrych ludzi, poprzez te spotkania, które chcę Ci dać, właśnie poprzez te osoby, które do Ciebie mnie przynoszą, chcę, abyś doświadczył właśnie tej bliskości, tego przekonania, że Ja jestem przy Tobie. To, co się dokonało w tym dzisiejszym fragmencie, jest jakąś konsekwencją tego uprzedniego doświadczenia Maryi rozmowy z Archaniołem. Pamiętamy, że Maria w tym dialogu duchowym z Archaniołem Gabrielem po tych słowach, które ona do niego kieruje, które on do niej skierował, zaczyna rozumieć i podejmuje konkretną decyzję. Idzie do Elżbiety, idzie do. Ain Karim idzie do miejsca, które znajduje się w górach. Popatrzcie, że to są niezwykłe doświadczenia ludzi, którzy mają w sobie właśnie to przeżycie Boga i później są kierowani Jego słowem. Nie potrafią, można powiedzieć, usiedzieć na miejscu. Przecież Maryja mogła sobie pomyśleć to jest kawał szmat drogi a jednocześnie ona która też już doświadcza właśnie bycia matką idzie w podróż i pomaga tej która tego jeszcze bardziej potrzebuje nawiedzenie dokonuje się można powiedzieć tak, jak i w przypadku Maryi, w jakimś miejscu peryfery, peryferyjnym Ein Karim, jakieś peryferie Jeruzalem, tak samo jak Nazaret, do którego Archanioł Gabriel przybył z wiadomością o pragnieniu Boga, aby Maria stała się Matką Pana, to też miejsce Gdzieś na peryferiach całego, całego Cesarstwa Izraela, Cesarstwa Rzymskiego. Ale też i w przypadku Izraela, w przypadku Palestyny, wcale nie tak sławne miejsce, do którego Bóg powinien się tak po ludzku patrząc udać. Maria idzie do Ain Karim. W tym domu znajduje Elżbietę, która jeszcze do niedawna była niepłodna. Natomiast to, co dokonało się między tymi dwiema kobietami, to doświadczenie wypełnienia ogromnych pragnień, które w sobie nosiły i też obietnicy Boga, że On nie zostawia człowieka samemu, samego sobie. Popatrzcie, że Maria miała już od początku taką intuicję, że Bóg powołuje ją do czegoś wielkiego. Ale nie śmiała nawet pomyśleć, że Bóg będzie chciał, aby stała się matką jego pana, jego, jego syna, a jej pana. A z drugiej strony Elżbieta, która też od samego początku, przecież miała głębokie pragnienie, by być matką, dopiero w starości doczekała się urodzenia świętego Jana Chrzciciela. I to spotkanie matek, albo można tak powiedzieć, spotkanie Dzieci, które właśnie w tym nawet miejscu, które jest łonem matki, potrafiły się ze sobą skomunikować i objawić sobie własne odniesienia, bo Jan Chrzciciel staje się zapowiedzią, staje się prorokiem, obwieszczającym Jezusa, a Jezus staje się prawdziwym barankiem, na którego właśnie wskazuje wskazuje. Jan Chrzciciel. To dzieciątko sprawia, popatrzcie, to dzieciątko przyniesione przez Maryję sprawia w łonie Elżbiety ogromną radość i należałoby sobie samemu też odpowiedzieć na takie pytanie dotyczące Właśnie Eucharystii dotyczące Słowa Bożego, które także mnie nawiedza, bo to nie jest tak, że to się dokonało tylko raz, dwa tysiące lat temu, ale jesteśmy nawiedzani przez Maryję z dzieciątkiem pod jej sercem każdego dnia. Ilekroć korzystamy z lektury Słowa Bożego, ilekroć jesteśmy na liturgii Mszy Świętej, ilekroć po prostu. Próbujemy przyjmować Boże Słowo w osobistej modlitwie. Tylekroć także i w nas, jeżeli jesteśmy wyczuleni na to Słowo, jeżeli je chcemy przyjąć całym sercem, jeżeli tak jak Elżbieta wyczekujemy objawienia się Mesjasza, jestem z pewnością na to też o tym przekonany, że, że to nasze doświadczenie może być tak piękne jak to Elżbiety. I wtedy także i w nas może poruszać się Dzieciątko. Popatrzcie, taka ciekawostka w tej Ewangelii. Łukasz na początku mówi, że gdy Maryja nawiedziła Elżbietę, to poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a później, już cytując Elżbietę, mówi, że. Poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie, gdy usłyszałam głos twego pozdrowienia. Popatrzcie, że Elżbieta też już zaczyna interpretować tę rzeczywistość. Z jednej strony y, Łukasz mówi o poruszeniu się dzieciątka, ale później już sama Elżbieta mówi o wielkiej radości, y, właśnie w której. Ona jest, w której jest też Jan chrzciciel, w pokoju, w którym zostali obdarzeni. I myślę sobie, że my też, gdy słyszymy Słowo Boże, możemy wypowiedzieć nasze emocje, nasze doświadczenie tego Słowa, co ono w nas robi. Dla Elżbiety była to rzeczywistość radości. Jaka jest twoja rzeczywistość doświadczenia Bożego słowa z czym je wiążesz, gdy ono ci się objawia, gdy cię nawiedza? Po tych owocach Ducha Świętego, o których też później mówi Święty Paweł w jednym ze swoich listów, możemy poznać, że rzeczywiście jesteśmy prawdziwie nawiedzani przez Boga. Dawajmy sobie jak najczęściej taką szansę na nawiedzenie nas przez Boga, przez Słowo, przez Eucharystię, abyśmy mogli tak jak Elżbieta doświadczyć radości i pokoju i też spełnienia się tych wielkich pragnień, które Bóg w nas złożył, a które chce w nas wypełnić mocą właśnie Słowa Bożego, mocą sakramentów. Życzę Wam błogosławionej niedzieli. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.